Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dziś z pomocą mojej wnusi przedstawię Państwu dwa młode kocurki o fenomenalnym wręcz temperamencie. Ten tutaj to jest Felix, a za moment zobaczycie Pacho, a dokładnie Pacho trzy. Pacho trzeci, o tak to chyba powinnam ładnie powiedzieć. Felix ma w tej chwili prawie sześć miesięcy. Jest półtora, półrocznym kocurkiem, magicznie słodkim i o nim z całą pewnością mogę powiedzieć, tak jak i o Pacho trzecim, że są to kocurki z ogromnymi predyspozycjami do zadań specjalnych, czyli do felinoterapii. I to takiej bardzo różnej. Aby to pokazać, nakręciłam takie moje rodzinne scenki, gdzie moja wnusia, która ze mną nie mieszka i wpada do mnie, no tak jak się wpada z rodzicami do babci, czyli od czasu do czasu, jej relacje, a właściwie reakcje tych dwóch młodych kocurków na ośmiomiesięcznego bubasa, który, no jak to niemowlę w tym wieku, ma różne pomysły, wydaje różne dźwięki i czasami bywa niezwykle wylewna w swoim okazywaniu i zainteresowania, i czułości. Kociakom, psiakom, no każdemu. Felix stara się zawsze być obok niej. Na taką bezpieczną odległość, aby nie zostać złapany za, ani za ucho, ani za ogon, ale jest tuż obok i stara się, na ile mu fantazji i wyobraźni pozwala, nawiązać bliższą relację, wspólną zabawę, okazywać mojej wnusi czułość, zainteresowanie. Gdy inne koty gdzieś tam w domu są, ale ich nie widać, to on i Pacho są tuż obok niej. Letysia bardziej w tym momencie jest zainteresowana piłeczkami. Dopóki jej dawałam jedną, dwie, hmm, to się szybciutko nudziła, ale jak dostała cały wózeczek z piłeczkami, bo piłeczki, jak widać, to nie tylko świetna zabawa dla niemowlaka, ale przede wszystkim dla moich kotów. Nauczyłam je się teraz niedawno szybko myć.
Wiecie, jak myję piłeczki ping-pongowe? Wkładam je wszystkie do pralki i włączam takie delikatne pranie. I w ten sposób co dwa dni czyszczę wszystkie piłeczki ping-pongowe. To tak przy okazji a propos czystości. Bo często mnie o to pytacie, jak zrobić, żeby coś było czystsze i lepiej utrzymane. <clears throat> No ale do rzeczy. Zobaczcie na reakcję tego młodego kocurka. Widać, że ma ochotę się z nią pobawić i próbuje, i myśli, i kombinuje. Co za chwilę się trochę znudzi, gdzieś tam pójdzie, ale zaraz wróci. Materiał jest dosyć długi. Moi synowie mówią, mamuś, no znowu takie długie. Jak syn przez ramię mi spojrzał i zobaczył, że ten materiał ma kilkanaście minut, mówi, no kto ci to obejrzy? Ja mówię, a w jaki inny sposób mam pokazać takie naturalne zachowanie kota? Jak pokazać, że on jest bardziej słodki od innych, że naprawdę, naprawdę lgnie do dziecka, a nie przez moment, tylko przez przypadek się tam gdzieś tam ulokował. Moim zdaniem im dłuższy i taki naturalistyczny ten przekaz, tym lepiej Państwo... O, i tutaj właśnie jest Pacho trzeci. Pacho spał, bo był zmęczony zabawą z psiakami. Teraz się obudził, taki trochę zdezorientowany, co to się podczas jego głębokiej i mocnej drzemki wydarzyło. Futerko ma trochę potargane i posklejane. Mówiąc wprost, wygląda jak wyciągnięty z psu z gardła. No bo zabawy z nalewką i truflą są fajnymi zabawami, gdzie jego całe futerko zostaje najczęściej wyślinione i takie potargane. Pacho jest spokojniejszy. Jest taki... Brak mi chyba takiego słowa, jak to określić. On się do, do Letycji częściej, o tutaj jest Pacho, bardziej przytula, położy się przy niej, daje się głaskać, miziać. Mniej może tyle chętny jest do zabawy, to jest roczny kocurek, co do takiej, takiego kontaktu bezpośredniego. Młodszy, czyli Felix, skupia się bardziej na zabawie.
To jest... Oj, chyba... Nie, przepraszam, to jest Pacho, a przed chwilą minął nas, zszedł z ekranu Felix. Bardzo są bardzo do siebie podobni. Ja gdy nie mam okularów na nosie i nagrywam, to tak trochę na wyczucie. Przestrzeni u mnie w domu dostatek, czyli mogłyby te kocurki sobie gdzieś pójść, położyć się, wskoczyć na drapak, wyjść na taras. A jednak, gdy jest Letysia, starają się tak wokół niej orbitują, wyczekując na moment, kiedy będzie można wspólnie coś razem porobić. Letysia teraz jest bardzo zajęta piłeczkami, ale będą później, czyli za parę minut, pokazane sceny, jak się wspólnie bawią. Przez moment widzieliście jej tatę przy biurku, bo gdzie takiego maluszka z kotami oczywiście nie zostawimy nigdy samego, nawet w moim domu, gdzie te koty są naprawdę magiczne, ale nie zostawiłabym, nie, nie odeszłabym na krok, zostawiając niemowlaka samego, a już na pewno samego ze zwierzakami, bo zwierząt u mnie dużo. To panna Migotka. Panna Migotka podeszła, spojrzała i od razu się wycofała. Jakby pokazując, że są koty, które chcą być blisko Letysi, czyli takiego rozkosznego niemowlaczka, i takie, które wolą trzymać się na bezpieczną i zdecydowanie dalszą odległość. Panna Migotka, jak i większość pozostałych kotów, trzyma się z dala. I tej bliskiej relacji nie szuka. Dziś wyjątkowo Letysia skupiła się na piłeczkach. A kocurki krążą wokół niej, krążą. Letysia znudziła się już zabawą piłeczkami. Dwie wzięła i szuka wzrokiem kocurków. Zresztą zobaczcie właśnie sami, jak to wygląda. Pokazuję Wam prawie bez cięć, z różnej perspektywy. To jest Pacho, Pacho trzeci.
Oj, w takim małym ciałku tyle energii. A tam z tyłu to panna Migotka. Tak, dwie piłeczki plus pełzanie to, to ogromne wyzwanie dla małej dziewczynki. Jak to można pójść do przodu i jednocześnie trzymać piłeczki w dłoniach? Ale uda jej się, uda, właśnie jest. Dałam radę. Teraz możemy iść i zdobywać świat i pobawić się z kotami. Tu właściwie komentarz mój jest zbyteczny. To jest Felix. Nie widać, ale w holu są psy. Cztery. Faktura, nalewka, trufla i zoom. Jak to psy, wokół nich dużo się dzieje. Nawet bardzo dużo, więc to od czasu do czasu takie zerknięcie któregoś z futrzaków w tamtą stronę świadczy, że znowu coś się zadziało. Ale to za moment pokażę. Teraz skupiałam się na relacjach niemowlęco-kocięcych. No właśnie, zobaczcie. Niby nic specjalnego, ale widać, że zarówno jedno malutkie i drugie młodziutkie dobrze się, bardzo się dobrze w swoim towarzystwie czują, zerkają na siebie i szukają sposobu na taką wzajemną relację, wspólną zabawę. Pobiegnie za piłeczką? No chciałoby się oczywiście, żeby już za moment, dla chociażby samej ciekawości obrazu, jeden czy drugi kociak do niej podbiegł, nie wiem, strzelił baranka, pomiział ją. No ale właśnie tutaj się wydarzyły kolejne takie sceny, czyli znudzona trufla wykopała kolejną dziurę w szezlongu. A tamte udają, że to w ogóle ich nie dotyczy. Nie, to tylko ona. Kompletnie tylko ona.
Jedna jest winowajczyni. Oj, trufla, trufla. Pominę to głębokim milczeniem. Ale wszystkim pokażę, co ja z tobą mam. Powracając do tej malutkiej istotki, która w międzyczasie zdobywa świat, jak nie piłeczką, to kaczuszkę rzuca futrzaką do zabawy. I tutaj malutka istotka zasnęła w towarzystwie taty, który ach, też przysnął. Słodki obrazek, prawda? A wokół nich krążą przeróżne zwierzaki. I kociaki, i psiaki. Czy przekonałam Was do tego, że Felix i Pacho trzeci są idealnymi kotami i rodzinnymi, i o ogromnych predycjach do felinoterapii, bo w takim domu jak w moim są mocno przetestowane.